Lokomotywa Troy. Hej, Troy, jedziesz do miasta pociągów? Cześć, Tyler! Wszystkiego najlepszego! To wygląda jak niezła zabawa. Wow, ale fajnie, że każdy przyniósł jej po baloniku. O kurczę! Trzymaj się, Tyler! Zaraz cię ściągniemy na dół. Co teraz zrobimy, Troy? Świetny pomysł. Zobaczmy, co Ted na to poradzi. Teddy, mamy pilną sprawę. Tyler zabrał balon do góry. Musimy ją szybko uratować. Pomożesz nam? Świetnie, zatem bierzmy się do roboty.
Wow, Troy! Teddy przerobił cię w powietrzny pociąg! Taylor, Troy już pędzi z pomocą. Nic się nie martw. Zróbcie mu trochę miejsca. Wow, to jest niesamowite! Troy już cię ma, Taylor. Zaraz cię ściągnie na ziemię. Świetna robota, Troy. Doskonale! Haha, oczywiście, Taylor. Teraz możesz zjeść swoje ciasto. Papa, Troy, dobra robota. Do zobaczenia następnym razem. Lokomotywa Troy. Cześć, Troy. Cześć, Joe. Wygląda na to, że mamy dzisiaj piękny, słoneczny dzień. Słyszeliście to? Chcecie pojechać i sprawdzić, co to było? Dobrze, ruszajmy. Woda jest wszędzie! Co tutaj się stało? Sądzisz, że pękła ta rura? O kurcze! Chcesz pojechać z powrotem na dworzec i zobaczyć, czy Teddy nam pomoże? Dobrze, Troy. Myślę, że to świetny pomysł.
A ty, Joe, lepiej wracaj do domu, żeby się nie zmoczyć. Teddy, mamy pilną sprawę. Szybko zjedź na dół. Miasto jest zalane. Czy możesz nam pomóc? Świetnie! Zatem bierzmy się do roboty. A to co? Sprzęt do nurkowania? Żeby Troy mógł zanurkować pod wodą? Idealnie! A także narzędzia do rur? Świetny pomysł! A to pompa wody. Bardzo dobry pomysł, Teddy. A teraz Troy jest nurkiem hydraulikiem. Wspaniała robota, Teddy. Jedźmy teraz i zatrzymajmy tę powódź.
Poziom wody wzrasta. Lepiej pospieszmy się. Co najpierw zrobimy? Zanurkujesz pod wodą, żeby znaleźć tą pękniętą rurę? Doskonale. Użyjmy tego sprzętu do nurkowania. Teraz będziesz mógł oddychać pod wodą. Czy już widzisz, która rura pękła? Szukajmy dalej. Widzisz te bąbelki? To może być ta. Znalazłeś? Doskonale. Świetna robota, Troy. Jest tylko jeden problem. Naprawiłeś tą rurę, ale miasto jest dalej zalane. Ale przecież Teddy dał ci pompę do wody. Doskonale! Świetna robota, Troy! Teraz możesz wracać i pograć w piłkę. Tak? Dobrze. Papa, Troy, dziękujemy ci za pomoc. Dziękujemy, Teddy. Do zobaczenia następnym razem. Lokomotywa Troy. Serwus, Troy. Jedziesz do miasta dziś wieczorem?
Nie uważasz, że jest za ciemno? Wow, uważaj! O, cześć, Tim. Mało brakowało. Czy wiesz może, czemu jest tak ciemno? Transformatory energii się zepsuły? To pewnie dlatego żadne lampy na ulicach nie świecą. Dobry pomysł, Troy. Zobaczymy, co na to poradzi Teddy. Zaraz wracamy, Tim. Nic się nie martw. Cześć, Teddy. W mieście samochodów popsuły się transformatory i teraz nigdzie nie ma prądu. Masz jakiś pomysł, żeby to naprawić? <gasps> To świetny pomysł! Zróbmy to! A, mobilne zasilacze! To jest genialne! A niech mnie! Teddy zamienił cię w elektropociąg! Czy czegoś jeszcze brakuje, Teddy? Haha, teraz z pewnością jesteś gotowy do akcji, Troy! Ruszajmy w drogę! Do zobaczenia później, Teddy!
Cześć, Tim. Troy zaraz naprawi ten problem z elektrycznością. Troy, czy wiesz, co robić? Wow! Teddy miał doskonały pomysł z tymi elektrycznymi ramionami. Genialne! Ale światła wciąż są zgaszone. Co z tym zrobimy? Aha! Dobrze wypatrzone, Troy. A co teraz? Masz jakiś pomysł? Oczywiście! Przełącznik! Tak jest! Świetna robota! Hurra! Misja zakończona sukcesem! Papa, Troy! Żegnaj, Tim! Do zobaczenia wkrótce! Pa, Teddy! Dziękujemy za pomoc! Burzowe chmury zbierają się nad naszym miastem samochodów, bo dziś w nocy będzie Halloween. Co robisz, Tom? Wygląda na to, że dzieje się coś dziwnego. Ubierasz Gary'ego w strój Frankensteina? To fantastyczne i trochę przerażające. Czy już wiesz, którego odcienia zieleni użyć, Tom? Tak jest. Potwór Frankenstein jest cały zielony, zatem pomalujmy tak Gary'ego. O tak, definitywnie będzie potrzebował gogli. Świetnie, że o tym pamiętałeś. Zacznijmy więc transformację.
Już zaczynasz wyglądać coraz bardziej jak ten potwór, Gary. Ciekawe, co teraz zrobi Tom. Nie bój się, Gary. On tylko przygotowuje następną fazę twojego przebrania. Mam nadzieję. Co właściwie masz w tym naczyniu, Tom? Magiczną farbę? To będzie fantastyczne. Wow, ale numer. To musi być do tych wszystkich dekoracji blizn i odrapań na twarzy potwora, a także do cieni pod twoimi oczyma. To wygląda przerażająco, ale super. Ciekawe, co teraz zrobi Tom. Tylko spójrz, jak Gary zaraz założy wielką głowę. Zupełnie taką, jaką miał Frankenstein. Nic się nie martw o te śrubki i nakrętki. One nie wejdą do twojej głowy. Są tylko dekoracjami. Możemy je przykleić na klej. Wygląda na to, że jesteś już gotowy, by wyjść na dwór i zagrać w cukierek lub psikus. Chwila, moment, Gary. Tom ma jeszcze coś dla ciebie.
Wow, Gary, wyglądasz mega przerażająco. Twój kostium będzie najlepszy w całym mieście. A to wszystko dzięki Tomowi.